Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi. Dzisiaj odcinek trochę nietypowy, bo idę do restauracji sama. Ale żeby wam nie było smutno, że nie widzicie Sonu, to gdzieś go się wstawi, jak je obiad. Kazałam tacie nagrać. No i idę sama, bo <laughs> właśnie tata Sonu wymyślił pomysł na ten odcinek. Chyba chciał mi sprawić przyjemność i dać sobie odpocząć, bo zawsze ja gotuję obiad w domu. I tak ugotowałam. Więc idę dzisiaj do restauracji i chciałam wam pokazać, jak się je w koreańskiej restauracji w Korei, bo jest to trochę inne od polskiej restauracji, więc tak sobie myślę, że to nagram. Szłam pod górę i się zmachałam. No więc pójdziemy do tej restauracji, no i będziecie oglądać, jak jem. <laughs> Więc nie wiem, czy to jest jeszcze vlog, czy to jest już mukbang. Postaram się nie nagrywać odgłosów mojego ciamkania i tak dalej, tylko pokazać wam, jak wyglądają potrawy. Idziemy sobie tutaj takimi dziwnymi drogami bez chodnika, bo jest szybciej. I pójdziemy do takiego Food Town. To się nazywa dokładnie, dokładnie nazywa się to Food Town. To jest bardzo dużo, znaczy bardzo dużo, jest parę restauracji i supermarket. Więc wybrałam sobie jedną z nich i do niej pójdziemy. W ogóle to mam plecak, bo jak mój mąż dzwonił do tej restauracji <laughs> zapytać się, czy można nagrywać, to powiedział, że jego żona youtuberka przyjdzie tu nagrywać i zwykle nagrywam samym telefonem, ale taka trochę siara, no już powiedział, że taka wielka youtuberka, a ja tu będę nagrywać telefonem, więc wzięłam sobie też lustrzankę. Prawdopodobnie nie wykorzystam tego, co nią nagram, bo zwykle tak jest. No ale i doszliśmy, idziemy tutaj do restauracji i widzicie to wielkie dziewięć tysięcy dziewięćset, będziemy to jeść. To jest taki zestaw Jejuk Chongsik, czyli taki zestaw z Jejuk Bokkum i różnymi przystawkami. On wyglądać powinien tak jak tu. Zobaczymy, czy będzie tak wyglądać. No jak widzicie, jest miseczek jest bardzo dużo i właśnie o to nam chodzi. Ta restauracja się nazywa Yonggong Galbi. I galbi to żeberka. Pamiętacie z odcinku o żeberkach, ale nie będziemy jeść żeberek. Pul. I weszliśmy. O. 안녕하세요. Ne. Dobrze. Nie wiem, gdzie mam się patrzeć, czy tu, czy tu. Chyba to, że wzięłam tą kamerę, to był dobry pomysł, bo dużo tu jedzenia, a mało miejsca. Jestem bez sonu, więc czuję się troszeczkę onieśmielona, ale może będzie ok.
Mam nadzieję, że to będzie wszystko widać. Ja Wam pokażę każdą rzecz z osobna, jaką mam na stole i będę jej próbować oczywiście też, ale mm, zacznijmy od tego, co zamówiłam. Zamówiłam mm, Jejuk Chongsik dziewięć tysięcy dziewięćset, czyli około trzydzieści złotych. Tylko że jak mm, zobaczycie, nie wiem, czy to tu widać, ja tutaj mam dwie miseczki ryżu, bo ten zestaw można zamówić tylko dla dwóch osób. Nie da się zamówić dla jednej osoby. Przez to, że tu jest tak dużo przystawek, dla jednej osoby danie tego byłoby chyba nieopłacalne, dlatego zawsze można zamówić tylko dla dwóch osób. I zwykle Koreańczycy chodzą na obiady w parach co najmniej. Zwykle to nawet nie w parach, tylko w całym biurem chodzą na te obiady, więc tak, takie zestawy się zawsze sprawdzają. Myślę, że Wy też jak będziecie w Korei na wycieczce, to będziecie pewnie z kimś, dlatego powinno Wam to się sprawdzić tutaj w ten sposób. I zacznijmy od tego, co ja, co, co ja tu mam. Ten Jejuk Chongsik to jest, to jest zestaw, którego głównym elementem jest Jejuk Bokum. A Jejuk Bokum to jest taka smażona wieprzowina na ostro. Ona nie jest bardzo ostra, nie powinna być przynajmniej, zaraz jej spróbujemy. Ona jest smażona w sosie zwykle z gochujang, z tym sosem i bardzo ją lubię, szczerze powiedziawszy. Jest to bardzo popularne danie, szczególnie na obiad w Korei. I jak widzicie tutaj, ten cały mój stół wygląda tak, no full wypas. Więc nawet jak na sześćdziesiąt złotych, które zapłacę, chyba jest ok. Oczywiście chciałam Wam pokazać, jak to się w Korei fajnie zamawia i w ogóle, że nie trzeba się cackać z etykietą, że wystarczy powiedzieć, przepraszam, ja bym tu chciał obiad i przynoszą Ci. Ale tutaj się tak wczuli, że przynieśli mi ten obiad, zanim zdążyłam się rozstawić, więc no przykro mi, nie będzie tego innym razem. Dużo tu tego jedzenia, więc może Wam powiem po kolei, co jest czym. Więc, jak już mówiłam, mamy ten jejuk. Mamy też jajko. A co to jest za jajko? To jest takie puszyste jajko, jak ja zawsze robię na śniadanie. Znaczy nie zawsze, ale często. Więc mamy takie jajko, rybkę. Wygląda mi na makrelkę. I prawdopodobnie to jest jakaś makrela, bo tych makreli różnych rodzajów w Korei i w ogóle w Azji jest dużo. Więc to są takie trzy główne rzeczy. Najgłówniejszą rzeczą jest ten, ta wieprzowina na ostro, ale takie trzy główne. I co jeszcze mam tutaj? Zupkę. I to jest zupka doenjang jjigae oczywiście, czyli najbardziej chyba popularna obiadowa zupa w Korei. I ryżyk. I tak, omówiłam główne rzeczy. To teraz przejdźmy do rzeczy takich, które tutaj mam niegłównych, czyli przede mną pierwsze pojawiają się kiełbaski. Mniej więcej takie jak smażyliśmy w odcinku o przystawkach do piwa, tylko że bez ostrego sosu. One są smażone chyba w sosie sojowym, zaraz się przekonamy. Tutaj mam takie badyle i te badyle to są, y, to są te takie czosnkowe łodyżki w jakimś tam sosiku. Bardzo fajne to jest. Tutaj mam Grzybki też w jakimś sosiku. Grzyby, których używałam w odcinku o żeberkach. Tutaj, nie wiem, to są chyba jakieś glony. Ciekawie to wygląda, chyba ciekawie będzie smakowało. Zaraz się dowiemy. Trzymam Was w napięciu. Tutaj to jest chyba jakaś ośmiorniczka, jakieś owoce morza to są albo ryby, to się też dowiemy. Fajnie, że tak nie wiem, co jem, no nie? Yy, papryczki chili w sosie, mam nadzieję, że nie ostre. Brokuły z ostrym sosem. Ten sos to jest sos go, gochujang. Ja go omawiałam sosy wszystkie różne koreańskie w odcinku o sosach. I ten sosik gochujang jest super właśnie do warzyw. Nawet na jakąś imprezę można sobie podać do warzyw. I on jest fajny, bo on jest ostry, ale kwaśny. Nie jest taki bardzo ostry i trochę słodki. I kimchi. Jak widzicie, kimchi w restauracjach troszkę inaczej wygląda. Takie kimchi w restauracjach zwykle jest dość dobre. Jest bardzo chrupiące, bo ono zwykle nie jest tak wystawiane na zewnątrz jak nasze, żeby się ukusiło. Jest mniej kwaśne, ale chrupkie i takie rześkie. Nie wiem, czy słyszycie to, ale po prostu śliny już mam tyle, że szok, więc zaczynamy jedzenie. Jeżeli jesteśmy w koreańskiej restauracji, to zwykle na stole jest takie pudełeczko, którego teraz tu nie ruszę. Takie pudełeczko. I w nim są pałeczki i łyżki. Więc bierzemy łyżkę i pałeczki. Zawsze jest też woda, to nie jest zwykle kranowa, tylko jakaś woda źródlana, tudzież taka przefiltrowana, więc spoko, zawsze jest i można jej prosić o nielimitowane dolewki. I co jeszcze chciałam powiedzieć, że pewnie Was zastanawia ten komin tutaj. Jak już mówiłam, to jest restauracja z galbi, czyli z żeberkami i tutaj się je zwykle grilluje, ale my dzisiaj nie jemy żeberek. Nie wykluczam, że będziemy kiedyś jedli. Nie wiem, czy tu zobaczymy, czy będzie smaczne. No i tak. Aha! Zapomniałam jeszcze omówić dwóch miseczek. Taki makaron. To jest, to jest takie jakieś biedne czapcie, bo zwykle ten makaron powinien być wymieszany z różnymi składnikami, a tutaj na górze mam tylko troszkę, ale może będzie dobre. I tutaj kapusta pekińska, takie liście i jakiś tam sosik do mięsa, które i tak już jest ostre. Mam tutaj jeszcze sos ssamjang i czosnek, nie będę go jadła. I sałatę. Dobrze, zacznijmy, bo mi tu już wszystko wystygło, ja tu tyle gadam. Otwieramy ryż. Ryż jest zwykle w takich metalowych miseczkach z pokrywką. Na pierwszy ogień idzie jejuk bokym, czyli gość główny naszego odcinka, czyli to. To jest wieprzowina w ostrym sosie i próbujemy. Mm. Ryżyk. Nie wiem, czy wiecie, ale w Korei, w przeciwieństwie do Japonii, ryż je się łyżką. Chociaż ja często jem pałeczką, bo mi wygodniej, bo on jest taki klejący, że da się jeść pałeczkami. Ale je się łyżką. Bardzo dobre to mięsko jest. Naprawdę bardzo dobre. I mam tu sałatę i mogę sobie je zawinąć w nią. Tak jak boczuś się zawija, tak i to.
Może od tych grubszych rzeczy zaczniemy. Ja tutaj mam też to jajko. Zobaczymy, czy to jajko jest podobne do mojego. Wygląda tak, czyli tak samo puszyście. Mm. Trochę bardziej słone. Rybka na takim pięknym talerzyku. Uwaga na ości. Ja bardzo lubię ryby. Mm, makrela. Mm. Bardzo dobra. W ogóle to chciałam jeszcze powiedzieć, że pewnie obraz z jednej i drugiej kamery będzie różnił się ciepłotą barw i kolorem. Jeszcze do tego nie doszłam, jak to się robi, żeby było ok. Więc... I zupka. Tak jak Wam pokazywałam, zupka wygląda tak. Mm. O, lubię. Lubię w restauracjach, bo oni zawsze to doenjang jjigae robią takie słone, a ja w domu zawsze zrobię takie mdłe, żeby było zdrowiej. Ja tutaj mam koło siebie kiełbaski. Kiełbaski wyglądają na kiełbaski dobrej jakości. Oj, widzicie, jedzenie pałeczkami to prosta sprawa, ale no czasami się coś wymsknie. Te kiełbaski też są w takim mm, sojowym sosie. Tłuste, smaczne. I to, ten czosnek, powinno być fajnie chrupiące. Mm, to jest bardzo dobre, fajnie chrupie i tu jest taki sos z sezamu zmielonego, tak mi się wydaje, bardzo smaczny. I grzybki. Grzybki widzicie, tu nie muszę podnosić. Te grzybki są ugotowane yy, i w jakimś takim sosie. Smakuje jak śmietanowy, a na pewno nie jest śmietanowy, bo gdzie w Korei śmietana? Więc pewnie z majonezu. Ale ja tu tak gadam, gadam, a ja nie mogę się doczekać, jak spróbuję tego. Zobaczmy, jak to wygląda. Jak taki glonik to wygląda. Elegancko. I teraz spróbujmy. Mm. Dobre to bardzo z tym sosem gochujang. Super. Spróbujmy teraz brokułów. Zobaczymy, jak podają w Korei brokuły. Czy one są zblanszowane, czy one są surowe, czy one są rozgotowane. Mm. Surowe. Mm. Albo trzy sekundy zblanszowane. Ale dobre. Z tym sosem wszystko jest dobre, naprawdę. Dobra, ryżu trochę, rybki trochę, bo mi ostro. I spróbujmy tego. To wygląda jak jakaś surowa rybka w sosie. I prawdopodobnie to jest surowa rybka w sosie, więc spróbujmy. Mm. Trochę ostre, ale dobre nawet, bo ten sos jest lekko kwaśny. Jestem zdziwiona, zwykle tego nie lubiłam, ale to jest nawet smaczne. I teraz liść kapusty pekińskiej. I to coś, co tu mamy. Cóż to jest? Trochę tego mięska. Trochę mięska. A co? Trochę ryżyku. I Mm. Dobre, ale ostre. Bo wzięłam sobie też tutaj to. To jest prawdopodobnie mm, rzodkiew. Rzodkiew koreańska pokrojona w takie paski, w takim ostrym sosie. Wzięłam sobie tego, a to jest takie ostre. Uff. I teraz chciałabym bardzo spróbować tych papryczek, bo w Korei są dwa rodzaje papryczek. Co ja gadam? W Korei jest masa rodzajów papryczek, ale jest taka papryczka, która się ojgoczu nazywa i ona jest nieostra zupełnie. Dlatego się nazywa ojgoczu, bo oj to ogórek, czyli papryczka o ogórkowym smaku. I spróbujemy, czy to jest ta. Jak nie, to koniec odcinka. Co za ulga. To była ojgoczu. Jedziemy z tym koksem. Ja sobie tu po prostu będę jadła. Jak mi się coś przypomni, to wam powiem. Kimchi nie spróbowałam. Próbujemy. Ja lubię takie wielkie, białe kawały. Mm. Pycha. U, przyszli jacyś goście. I mięsko. Tego nie spróbowałam. Nic tu nie ma za bardzo. Tylko taki makaron, o zobaczcie. Mm. Mm-hmm. Chciałam tylko powiedzieć, skończył mi się ryż. Ale mam drugi. Jesteśmy w restauracji, ale nadal jest czas korony. I ja tu zdjęłam sobie maseczkę, ale wszyscy inni, którzy czekają jeszcze na jedzenie, albo czekają, aż im się nawet mięso ugrilluje, mają założone maseczki. Chętnie bym wam ich pokazała, ale głupio tak mi nagrywać chamsko ludzi, więc pes. I jemy dalej. Najbardziej to mnie te glony fascynują. Że ja to muszę w domu robić. Mm. Aha. Często w komentarzach pojawia się pytanie o pałeczki. W Korei się używa metalowych pałeczek i zwykle są to płaskie metalowe pałeczki. One podobno są trudniejsze w nauce jedzenia, trudniejsze w jedzeniu niż inne pałeczki, czyli drewniane, plastikowe, okrągłe. Ale ja bardzo lubię nimi jeść, już na tyle się przyzwyczaiłam, że drewnianymi mi niewygodnie. I w Korei praktycznie nigdy nie używa się drewnianych. Czasami jacyś blogerzy czy tam youtuberzy. O, słyszeliście to? To był dzwonek, bo na każdym stoliku, pokażę wam, taki dzwonek, bo Na każdym stoliku w Korei, w restauracjach bardzo często są dzwonki i jak potrzebujemy czegoś od kelnera, to po prostu naciskamy dzwonek i on przychodzi. Więc nie ma takiego czegoś, że kurczę, zawołabym, zawołabym kelnerkę, ale głupio mi. Nie zawołam przecież kelner, ale no tak szukać jej wzrokiem też mi się nie chce, czasami nie podchodzą, no nie? Więc rozwiązana sprawa, <laughs> genialnie rozwiązana sprawa w Korei, dzwonek. I nie ma się co szarpać, dusimy dzwonek i jest, więc super. A co ja mówiłam? O tych pałeczkach mówiłam. Niektórzy też mnie pytali, czy mogę zrobić lekcję jedzenia pałeczkami, ale nie, nie wiem, czy ja jestem takim ekspertem, ekspertem, żeby robić, czy ja to w ogóle dobrze jem. Tak sobie trzymam. I chodzi o to, żeby jedną pałeczkę trzymać sobie tutaj tymi dwoma palcami, a jedną sobie opierać na dwóch pozostałych palcach i po prostu tak sobie dziabać, jak szczypcami. Na początku jest mega trudno i na początku zwykle wszyscy łapią pałeczki tak. Ale tak się nie da, bo bardzo ciężko się wtedy je. Nie da się tym sterować odpowiednio. Mamy tutaj bardzo mało powierzchni chwytania, więc pałeczki powinniśmy sobie złapać jak najdalej i wtedy będzie nam dużo wygodniej. No, ale się najadłam. Co by wam tu jeszcze powiedzieć? No, brzękają talerze, dzwonią w rękach łyżki. Jaka dobra kasza. Ach, już puste miski. No i chyba trzeba będzie kończyć. Powiem wam, że średnio jestem zadowolona z obrotu tego odcinka, bo słyszę cały czas to brzęczenie tych sztućców, pewnie nic mnie nie będzie słychać. Yy, trochę się byłam, krępowałam się troszkę, ale w sumie to się dawno tak nie najadłam nie swoim jedzeniem, czyli zrobionym nie przeze mnie, więc to jest wielki plus. Było bardzo dobre i powiem wam, że ja chyba już z rok nie byłam w żadnej restauracji i tęskniłam, bo fajne są koreańskie restauracje i, i bardzo wam pole- polecam koreańskie restauracje ogólnie i ciężko jest się naciąć mm, i trafić na taką restaurację, która będzie wam nie smakowała, że będzie niedobre strasznie. Naprawdę w większości restauracji, do których ja trafiłam, w których byłam, jest bardzo smacznie, a jeżeli chcecie sobie sprawdzić, czy ta restauracja na pewno będzie smaczna, to wystarczy, że wpiszecie ją sobie w Naver Maps albo w jakieś inne mapy, mapy Daum, mapy KakaoTalk i tam zawsze jest ranking i tam zawsze jest, są oceny restauracji. No dobrze, no to kończymy ten odcinek. Widzicie, masa mi tego tutaj zostało. Idę się zapytać tutaj, czy, czy, czy mi to spakują, chociaż pewnie nie. Yy, no i kończymy, potem jeszcze coś nagram na zewnątrz. Dobrze. Zapłaciłam, wyszłam, mam spakowane. Pan właściciel się pytał, jak, jak się nazywa mój kanał, to kliknie lubię tu i będzie subskrybował. Biedny. Biedny, bo nic nie zrozumie. No, więc fajnie było.
Idę po mleko, idę do domu i idę z Sonu na spacer, bo jak nie rozchodzę, to nie zasnę dzisiaj. Więc dla Państwa Wiola Błazucka prosto z Korei. Nie no, taki to był odcinek o koreańskiej restauracji i mam nadzieję, że świat niedługo będzie, przestanie stać na głowie i będziecie sobie mogli sami przyjechać i sprawdzić, jak to wygląda naprawdę. No więc dobrze, kończę, już nie przedłużam tego odcinka, bo i tak już dużo nagrałam, pewnie wyrzucę z tego siedemdziesiąt pięć procent. Znowu tutaj tłuką coś, Boże, co się dzieje? Dajcie znać, czy taki odcinek Wam się podobał. Panie, panie, co pan? Dajcie znać, czy ten odcinek Wam się podobał, czy <laughs> chcecie, żebym poszła jeszcze kiedyś do jakiejś restauracji. Pewnie nie, ale jak chcecie, to dajcie znać, ja nie pójdę w sumie. Yy, tak, a tak bez pretekstu to ciężko jest w czasach pandemii iść samemu. Yy, I dziękuję za uwagę. Pa, pa. Subskrybujcie, klikajcie łapki w górę, czekajcie na Q and A. To pa, pa! Trzeba tu nagrać Sonu jak macha i wkleić. Pa, pa!